No.
Tutaj na lewo, na lewo, na lewo.
Tak, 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 tak. Jedź tam domage. Wale.
Pięknie.
Leży. Ciekawe, kogo jebłem. Czołg to czołg.
Dostał dwunastoma milimetrami, więc raczej go już nie poznasz.
No, raczej nie. Raczej własna matka go nie pozna.
Mogliśmy spojrzeć, mogliśmy spojrzeć na statystyki, zanim go zabiłeś.
No. No ale wiesz. Chwila, moment to była, nie? Miałem strzał, to strzeliłem. Ty jedziesz tak jak mam ten? Jak mam ustawione działko, czy... Czy jakoś...
Trochę się zakręciłem.
O, leży. Możecie pozbierać.
Dobra, to wyjdą.
Uwaga na ogień, uwaga na ogień.
A nie, wyszedł, dobra. Woda jest, widzę.
Tam jakąś lepszą broń chyba miał.
Jakieś cztery tysiące miał. E... Kurde, uważaj z tą lufą, bo mnie przestawiasz od niego.
Tak?
Ta M trzysta dwadzieścia L B L R R czterysta osiem coś. Snajperę miał.
Do sklepu jechać po wodę.
Ciekawe, czy lepsza niż moja. No, jaki to jest kaliber?
E czterysta osiem.
A, to chuj wie. Muszę potem posprawdzać, jakie to w milimetrach jest.
Może przejmiemy...
Też miał wyrzutnię Titan Compact.
Może przejmiemy teraz Enemy Outpost.
Za piętnaście minut jakoś będzie znowu Money jechał. Ciekawe jakie.
Chce ktoś wodę?
Ja bym chciał wodę. Do, do czołgu możesz rzucić. A nie, bo to nie jest to sam ekwipunek, nie?
Nie.
Tam chyba jeszcze jedna leżała. O, ale cię zlagowało.
Można teraz do bankomatu tu podjechać, bo tu jest blisko bankomat.
Jakby ktoś chciał L R P S a, to jest jeden w tym, w czołgu.
A co to jest?
Ten celownik sześć dwadzieścia pięć.
Celownik? A, to mam lepsze. Niby co przybliżę osiemdziesiąt pięć razy, ale ci powiem średnio. Średniawka ktoś. Ej, Mich, ty masz S O S czy jaki celownik?
No ładnie.
Na tej broni? Michklak.
Yy, bo zauważyłem, że nie przejmujemy terenu, zablokowane. Czyli on tu się gdzieś jest.
No, no rzeczywiście. Terrority Capture Blocker.
Bo nie zebrałem jeszcze wody tam. Bo nie mogą trafić. A co pytałeś?
Czy jaki ty masz celownik w tej broni?
dwanaście siedem.
Ale nie kaliber, tylko celownik.
Aha, mojej broni, czy co?
No.
No D M S-a i Arko mam.
D M S-a, tak?
No.
Ile on ci daje przybliżenia?
Nie wiem. D M S daje dwa cztery.
No tam jak, jak najedziesz na niego, to masz.
dwa i cztery.
D M S?
No.
No, bo ja mam S O S.
Arko dwa. Ile coś daje?
osiemdziesiąt pięć razy niby.
O kurde, co?
Ale, ale kurwa, to nie zgadza mi się coś, bo... A ty strzelałeś wtedy z czego? Z D M S-a?
Tak.
To ja kurwa nie wiem.
A co, czemu?
No bo ten mi daje niby dziesięć do osiemdziesiąt pięć. Ten się chuj tu odrodził, wiecie? I się zablokowało przejmowanie.
No.
Chociaż nie, bo nie powinien, bo to jest niebieskich strefa. A nie, tu jest zielona strefa. A tam jest po drugiej stronie niebieskich.
Co, strzelimy się gdzieś?
Będziemy krążyć, patrolować.
O, znowu się dało.
Możemy do bankomatu podjechać. Wpłacić, bo ja mam czterdzieści cztery tysiące.
Tam na stacji benzynowej.
No, bo ja mam czterdzieści cztery tysiące przy sobie. Jakby mnie zajebali, to by się ktoś obowił.
Tu dobrze jadę?
Mm, da.
Tak.
I na lewo. Ale kurwa, gościu, <laughs> chuje czołgiem przyjechali.
Złapał.
Co, jaki ten? Co wystartowało?
Independent. Przejęli.
Dobra. Ło, ło, co się stało?
O kurde, co się stało?
Oho!
Co się stało?
Dymi się czy co? Nie.
Nie, cały okej jest.
Jaki lol.
Co ty Demas zrobiłeś? Zlagowało cię?
Nie, no trafiłem na autko, nie zdążyłem wyhamować. Dobra, wysiadajcie.
Dobra, wysiadam wpłacić.
No mam dwa dwieście, ale to nie będę płacał.
Heron zostań. Zostań w udziałku na razie. Dobra, siedemdziesiąt pięć koła.
To razem mamy sto tysięcy.
Plus Tubasa jeszcze ma trzydzieści coś.
Ja mam dwanaście.
Możemy jechać e, tam do góry, bo tam na pewno będzie money shipment, chyba że w statku się pojawi.
No a tem nie będziemy ten polować tego ziomka może jeszcze?
No nie wiem, możemy tam się cofnąć, chwilę postać, dopóki się nie pojawi ten.
Tu jakaś łódka.
No to jest to, co mówiłem chyba, z tym C K M-em.
To czekaj, zaraz ją zniszczymy. Gdzie ona jest?
Po lewej naszej.
Ale ona, tam jest motorówka.
Tam gdzie ja patrzę.
Na zero celuj.
Na zero? Na zero?
Tam gdzie ja patrzę. To jest trzysta dwadzieścia cztery.
No, chyba że tak.
A, tam. No, uzbrojona chuj, dobra. Ona jest dziewięćset metrów od nas, aż.
No co ty?
Jakie dziewięćset metrów?
No kuźwa.
Myślałem, że chodzi ci o to, co tu jest blisko.
Tam jest tak uzbrojona, dobra, walę.
No jest faktycznie daleko, daleko.
A jakie dziewięćset? Aha, no dziewięćset metrów oczywiście. U, nie trafiłeś?
Za nisko. Trafiony, zatopiony.
<laughs> Pudło. A dwa, pudło.
Mamy jeszcze dwadzieścia cztery pociski. Ej, ej, przejął tam ten chuj z powrotem, on tam musi być.
No mówiłem przecież, że przejął wcześniej.
To nie słuchałem.
Zostawiłem mu wyrzutnię, ale bez rakiet. <laughs>
Może już faktycznie wrócił do tego.
Bloket. Jest tu gdzieś. No nie przejedziemy tu chyba.
Tędy nie przejadę, nie.
Jak się skitrał gdzieś w chacie, to go chuja znajdziemy. Stoimy w miejscu? No.
Nie.
Przylagowało.
dwadzieścia na godzinę jadę.
Tego uwaliliśmy wtedy, nie? Jest to.
Ale on nagi już leży.
Goły jest, no.
Czyli wziął, był tu.
A nie jedzie ktoś furą? Czy to my tylko warkoczymy?
Gdzie?
Jaki warkot?
Nie mogę wyłączyć silnika, bo bym ci powiedział.
U, strzelił nas.
O kurwa. Do przodu, do przodu.
Z prawej, z prawej.
Ej, rozwalił mi działko.
Ja tam mogę obracać, nie wiem gdzie jest.
Tu po lewej w budynku, na piętrze, na piętrze.
Strzelać mogę, ale obracać nie mogę.
Tu, tak.
Na piętrze po lewo?
Ten budynek, centralnie tutaj.
Tam leżą, jakaś skrzyneczka leży. Widzicie?
Gdzie?
O tutaj przy tym drugim balkonie leży ten walizka. O, jest na dole.
Na dole, na dole! O
Leży?
Podjedź.
kurde, tego nie...
O, z tyłu wyleciał.
Wyszedł, ja pierniczę.
Wyszedł.
Za budynkiem, za budynkiem.
Do przodu
Widzę, ale nie mogę, nie
Dobra, wysiadam.
musisz podjechać.
mogę, nie mogę już go ten.
To wróć na drogę tam, na, do tyłu, cofaj.
No ty musisz wsiąść, bo ten wyszedł. Wejdź na kierowcę.
A.
Jak on to przeżył, jebany? Tu zostałeś?
A gdzie wyszedłeś?
Dostałem trochę. W budynku jestem tym, do którego strzelaliście.
Aha, wyszedłeś tam.
Ale my jedź, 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 zobaczymy, może gdzieś tam łazi.
Myślałem, że cię wywaliło.
Nie, nie. Widzę go, widzę, jest w tym budynku.
Ładuje jak ktoś.
Zdjąłem go.
Git. On do ciebie walił, czy do kogo?
Tak, do mnie.
Gej napisał. To chyba on.
On się znowu tu chyba zrespi. Chociaż może już nie zdąży.
A weź tą wodę dla mnie, jak tam leży jeszcze.
Właśnie nie mogę za bardzo zabrać.
Pa, widzisz, trafił.
W tym budynku był cały czas?
Czy co?
On w tym budynku był?
Nie, wcześniej w tym, do którego strzelaliście, a teraz się tutaj przeniósł.
Tutaj, o. Tutaj był wcześniej.
No ja wiem. Ale teraz gdzie go zabiłeś?
No widzisz, gdzie jestem chyba, nie?
W budynku. To w tym go
No.
Tak, tak.
zabiłeś, tak?
Tak, tak. Czaił się tu na mnie.
Też się pytam.
A trafił raz z bazuki i moje działko zniszczył, nie?
Ale dziwne, że on przeżył, kurwa, jak ja byłem na parter wtedy.
No, chciał spierdzielić faktycznie. Udało ci się wziąć tą wodę?
Tak.
Dobra, musimy go naprawić.
Właśnie, ja mam naprawę. Jak się naprawia?
Przeroluj i napraw.
Ale chyba nie ma. Nie, mam.
Ja mogę.
Oczywiście mam, dobra.
Dobra, ja naprawiam.
Naprawiasz? Nie zauważyłem, tu ikonka jest specjalna od tego.
Tą wodę to nie wiem, jak mam ci dać.
No nie wiem.
Może nie stójcie tak koło siebie, bo jak gdzieś zajdzie, to was zabije jednym strzałem.
Nie, ale to będziemy widzieć chyba, nie?
To wydrop tego. Tu na ziemię rzuć.
Aż dwie tam.
O kurde, jak to się zbiera.
Normalnie pod scrollem powinno być. Take water bottle.
Ten gościu sto czternaście tych zabił.
Nie działa mi.
A i. Masakra jakaś. Rolką tam na trafi przeroluj.
Ej, ładunek wybuchowy leży w skrzyni, to chyba w tym chodzi o czołg.
Mhm.
Tak, to...
Ale działa mi, rozumiem.
Kurwa, wyjdę, zobaczę.
I co?
Z chwilę miałem chyba.
A nie jest takie łatwe, nie? Ej, co jest?
Wyposażenie. No, przejęliśmy. A wyposażenie mi się włącza do masza. Skrzynia L P R S. Dziwne. Dobra, chuj z tym. Ile masz tej wody?
Możemy podjechać ten do sklepu se kupię. O, działa działko, ładnie.
To gdzie?
Gen-, tu jest General Store właściwie obok nas. Masz jakieś drobniaki, to możesz lecieć kupić.
O, oczywiście.